Właśnie zaczyna się kolejny piękny dzień, piękna pogoda.
Tak jest.
Wyruszamy w pełnym słoneczku.
Witam.
Dookoła piękne widoki, góry, lasy, jeziora.
I mewa sobie frunie. Ale wyścig nie miał.
I czego chcieć więcej.
Tak jest.
Zjedliśmy pyszne śniadanko. Wyspaliśmy się w bardzo fajnym obiekcie. To będzie dobry dzień. Fajne miejsce, taki przesmyk, a tam kolejna góra. Ty, a tu są w ogóle takie lampki świecące się na tych linach, widzisz? To światełka.
Nie, to żeby samolot widział, wiesz? Że
No to tak, no to dobrze, no to może tak odblaskowe, ale fajnie to wygląda. Myślę, że na te góry tam się da wejść, czy one są takie strome, że nie?
taki.
Woda sobie spływa w kilku miejscach. To ciekawe.
No gdzie dzisiaj będziemy spać, nie? Jak to będzie wyglądać. Ale ładnie ten wodospad wygląda.
O.
Tylko te drzewa trochę mi tu zasłaniają.
A włączyłeś kamerę?
To ja sobie chowam, także widzę, która jest zapełniona. Ale wygląda to spektakularnie, co?
Ale na żywo, na nagraniu na pewno nie.
Zjazd brzegiem Norwegii to pogoda mocno w kratkę, chociaż początkowe dni z przewagą słońca, jednak za chwilę miało zacząć się już coś gorszego.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah.
Dito ubiera się. <laughs>
Tylko zatrzymać się to nie problem, to rozbieranie i zbieranie to jest takie
Nieprzyjemne, prawda?
masne.
I palimy maszynę.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah.
Dwa złombole jadą.
I don't wanna fall in love.
Polar Park.
I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love.
Most i tunel.
I just wanna
I Narvik.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Kawał wody, nie?
No.
Kawał wody tu jest.
I don't wanna fall in love.
O, i tak za blokami tęskniłaś.
Wanna have some fun, yeah.
Po drodze w Narwiku odwiedziliśmy Muzeum Wojny. Warte zobaczenia, jeżeli będziecie przejeżdżali, to koniecznie wstąpcie.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Mnie interesowały motocykle, dlatego najwięcej uwagi poświęciłem w tym muzeum im, chociaż jest też tam silny akcent polski. Kto zna historię, to zna, kto nie, można sobie sprawdzić. Duży udział Polski był w bitwie o Narvik.
Żelastwo to tam stoi.
Co stoi?
Że tam jakieś takie żelastwo stoi, to może to to.
Ale góra zasłonięta chmurami.
No.
Tak to było ładnie widać.
Takie przyportowe miasto bardzo, nie?
I widzisz, i o taki Narvik było, kurczę, wojna. Ale głównie chodziło o to, że tu nie zamarza, nie? I można było dotąd dostarczać i stąd odbierać statkami.
Ten, w którym wjeżdżaliśmy?
Nie, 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 nie.
Też był taki. To jedziemy na ten prom, tak?
Tak, jedziemy na ten prom, ale będziemy przez ten most przejeżdżać. O, kampery się pozatrzymywały tu. I na dzikusa walą, nie?
Fajne miejsce. Ale widoczki.
Ty, pan wędki se rozłożył tutaj, kurwa, z tego mostu wędki w dół.
Jezu, boję się pływać tymi promami.
No ale to tak,
Ale na lądzie.
taki szybciutki będzie.
Tak się boję. Przez głęboką wodę i tak będziemy musieli przepłynąć, a ja się tego boję. Co tam jest takie wielkie kamień, czy co to jest? Ty i czemu te skały się tak błyszczą?
Śnieg nieroztopiony na tej stronie takiej, wiesz?
No, też.
Na tej północnej stronie, nie?
Ale wygląda, jakby po prostu góra była jakimś srebrem okryta. No w sumie tak, tam widać, że jest śnieg, nie? Bo tu świeci słońce i tak pływa. Woda spływa po prostu.
No.
Jaka wyspa, mostek, pomost zrobiony. Tam ktoś mieszka na tej wyspie. Dom tam jest. Kurwa, mieszkasz na prywatnej wyspie.
Ciekawe, czy kupią wyspę, czy wynają, nie? Tam też
Dla Chiny Ludowe nie chciałabym na czymś takim mieszkać.
Mamy krótki postój. Czekamy właśnie na prom. Korzystając z pięknej pogody, Damian postanowił trochę polatać dronem. Natomiast ja i chcę herbatkę. Woda nam się już gotuje, zaraz będzie pyszna, gorąca herbatka. Takie mamy okoliczności przyrody. Piękne. Tu stoi nasz rumak. I mamy godzinkę do promu. Nasza maszyna stoi już na pokładzie. My również. <laughs> Cała brudna, bo po drodze trochę deszczu mieliśmy, więc troszeczkę się ubrudziła. Ale to nic. Za chwilkę wypływamy. Mamy całkiem blisko do naszej dzisiejszej bazy noclegowej. Prawda? Za jakieś 15 minut, 20.
No, Po zjeździe z promu, a nie wiem, gdzie jedziemy, nie?
Tak jest, po zjeździe z promu będziemy już odpoczywali w hotelu. A razem z nami na pokładzie jest kilka polskich motocykli. Panowie też już w stronę domu zmierzają.
Już tylko przejadę, zobaczę, gdzie stał motor.
A jak to wyglądało?
Taka na rękę pasek, plastik, nie ma. No to nie jest. Prawdopodobnie gdzieś na promie. Mam za swoje, nie odkładam na miejsce.
Kartę zmieniłeś w kamerze?
Mam jakieś szpity.
Jak płetwa rekina tam ta góra wygląda. Po prawej.
Jak to?
Jak górna płetwa rekina.
A.
Płetwa rekina.
Nagraj ją.
Mhm. Nagrywam.